Nazywam się Jolanta Czapla, pracuję w VII Liceum Ogólnokształcącym imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego w Sosnowcu oraz Gimnazjum 24. Jestem nauczycielem fizyki podstaw przedsiębiorczości. Pracuję w tych szkołach od 15 lat. Moim zadaniem jako opiekuna Szkolnego Klubu Przedsiębiorczości jest zainteresować młodzież. Powinnam być takim, uważam, duchem dobrym przedsiębiorczości. Żeby młodzież chętnie uczestniczyła w tych konkursach, muszę pokazać młodzieży, jakie korzyści osiągną.
Jestem członkiem naszego szkolnego klubu przedsiębiorczości, którego opiekunem jest pani Jolanta Czapla. To dzięki niej możemy brać udział w różnego rodzaju konkursach i projektach, które rozwijają naszą wiedzę z zakresu przedsiębiorczości.
Brałem udział w wielu konkursach z przedsiębiorczości, m.in. w konkursie wiedzy o bankach oraz olimpiadzie z przedsiębiorczości. Konkursy te pozwoli poznać mi funkcję banków oraz pojąć podstawowe zasady ekonomii.
Brałam udział w konkursie Produkcik 2010, byłam dyrektor naczelną naszej firmy i wraz z moją grupą wykonywaliśmy tatuaże z henny.
Wszystkie konkursy rozbudziły i wzmocniły moje postawy i zachowania ekonomiczne. Jako tegoroczna maturzystka bardzo cieszę się, że miałam taką możliwość rozwoju.
Młodzież w Szkolnym Klubie Przedsiębiorczości uczy się teorii ekonomicznych, bankowych, finansowych, ale to nie jest najważniejsze, uważam. Najważniejsze, żeby młodzież uczyła się poprzez działania praktyczne.
Wspólnie z grupą młodych przedsiębiorców stworzyliśmy własną firmę. Myślę, że taka działalność zaowocuje w przyszłej pracy i być może któreś z nas stworzy własną firmę, działalność.
Nasza firma nosi nazwę Paper by Nature. Razem z naszymi młodszymi kolegami podczas burzy mózgów wpadliśmy na, myślę, bardzo dobry pomysł, żeby robić coś z odnawialnych źródeł. I właśnie do tego nawiązuje nasza nazwa.
Dzięki temu, że nasze produkty wytwarzamy z naturalnych i odnawialnych źródeł, nasz wkład finansowy jest niski, a efekty znaczące.
Uważam, że młodzież, uczestnicząc w tych projektach, będzie później w przyszłości mogła świadomie wejść odpowiedzialnie na rynek pracy.
Więc ja tutaj narysowałem samochód.
Po raz pierwszy otworzyliśmy klasę biznesową, klasę taką menedżerską. Dlatego uważam, że wielki potencjał tkwi w tej klasie.
W tym roku w naszej szkole otworzono klasę o profilu biznesowym. Przystąpiłem do niej, ponieważ realizuję ciekawe projekty Narodowego Banku Polskiego i mam zamiar brać w nich udział.
Która będzie szła do pracy.
Nie byłoby takiego sukcesu, gdyby nie młodzież, wspaniała młodzież naszej szkoły. Uczniowie obecnie klasy maturalnej, klasy drugiej i klasy pierwszej należą do Szkolnego Klubu Przedsiębiorczości. Jednak ten sukces otrzymaliśmy dzięki młodzieży z klas trzecich licealnych. I tu im się należą naprawdę wielkie gratulacje, ponieważ wykazała się wielką kreatywnością, pomysłowością, chęcią przede wszystkim przy realizacji projektów edukacyjnych, za co jej bardzo dziękuję. I chciałabym, żeby takie były następne osoby, których tak naprawdę nie trzeba było bardzo zachęcać. Wystarczyło ewentualnie opowiedzieć o danym projekcie, o danych konkursach, zainteresować, pokazać właśnie te korzyści, o których mówiłam, a młodzież chętnie jeden od drugiego dowiadywała się i przychodziła do mnie i chciała uczestniczyć właśnie w takich projektach.